Gotowi na kolejne ćwiczenie? Teraz nauczymy psa, że czasami warto się zatrzymać i poczekać. Tak, wiem, brzmi jak filozofia zen, ale działa. Ćwiczenie to stój i czekaj. Pomaga ono psu budować skupienie i opanować emocje. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możecie ćwiczyć. Przygotuj smakołyki. Powiedz czekaj i daj mu chwilę, aby mógł się skupić na tobie. Jeśli zatrzyma się, poczeka, choć na chwilę spojrzy na ciebie, doceń i pochwal, daj smakołyk. Ważne, jeśli pies się rozproszy, nic nie szkodzi. Zrób krok w tył i ćwiczcie jeszcze raz. Nauka to proces, a nie wyścigi. A teraz Twoja kolej. Spróbuj ze swoim psem i napisz mi w komentarzu jedno słowo, jak Wam poszło. Na przykład sukces, chaos, zabawa. Ważne, że próbujesz. Obserwuj mnie, żeby być na bieżąco. Za chwilę pokażę Wam, jak to robię ze swoim psem.